Zapraszam na Discorda, macie tu cheaty, konfigi, różne rzeczy. Link w opisie, nie przedłużam.
Ride with my boys, nie zahamuję na chwilę, suko. I ain't got no choice, moja grupa rośnie w siłę. Jeden pies, drugi wąż, twoi ludzie to debile. Suko, chcesz WTMO, masz w jedną stronę bilet. Ride with my boys, nie zahamuję na chwilę, suko. I ain't got no choice, moja grupa rośnie w siłę. Jeden pies, drugi wąż, twoi ludzie to debile. Suko, chcesz WTMO, masz w jedną stronę bilet.
FTP to jest fuck the police. Ja mam parę sposobów, by nie dać się złapać im. Od gnoja mam wpajane to, że z nimi pojebany algorytm, co week nie jestem trzeźwy. Parę chłopaków z miasta, my to nie dzieci z Bullerbyn. Nie ma miejsca na spanie, napierdalam bez przerwy. Ja zarzucam ten lek, by koić swoje nerwy. Jumping on a jet jak Pluto, bolo tu co weekend. Ballin' out, koniec gry, rzucam za trzy jak Pippen. Ciekawe, co robią ci z góry, każdy tu jest zawodnikiem.
Ride with my boys, WTMO, masz w jedną stronę bilet.
Ugięły, a moje chcesz podciąć. Stoisz bity w konkret, czekasz, aż cię pożrą. Siemano i pozdro, wyszedłem od niej, jeszcze nie zdążyła połknąć. Ledwo jestem w chacie, już dopada mnie samotność. Ale nie płaczę, wykukasz w automacie i się znowu witam z Polską. Piję więcej niż Bonson, a lepiej się witać. Mimo że uważam, że lepiej się pożegnać, skoro nikt z otoczenia nie szanuje życia. Chciałem być tak starsi, nerwica i lęki to jest jedyny rezultat. Rogal o tym mówił, jak zejdzie ci pizda, to se włącz i posłuchaj. Wziąłem na plegary swoje błędy, a kiedyś to nie uniósłbym kompleksów. Cały czas sprint, podłóż mi nogę, ja się nie zatrzymam w miejscu. Cały czas sprint, yeah. 120, Foki Santiago. Let's go. Ugięły, a moje chcesz podciąć. Stoisz bity w konkret, czekasz, aż cię pożrą. Siemano i pozdro, wyszedłem od niej, jeszcze nie zdążyła połknąć. Ledwo jestem w chacie, już dopada mnie samotność. Ale nie płaczę, wykukasz w automacie i się znowu witam z Polską. Piję więcej niż Bonson, a lepiej się witać. Mimo że uważam, że lepiej się pożegnać, skoro nikt z otoczenia nie szanuje życia. Chciałem być tak starsi, nerwica i lęki to jest jedyny rezultat. Rogal o tym mówił, jak zejdzie ci pizda, to se włącz i posłuchaj. Wziąłem na plegary swoje błędy, a kiedyś to nie uniósłbym kompleksów. Cały czas sprint, podłóż mi nogę, ja się nie zatrzymam w miejscu. Cały czas sprint, yeah. 120, Foki Santiago. Let's go.
Mnie siano, lampa świeci się jak Pixar. Jest Kasia, Wika, Wiksa, Piksa, kurwa. W niedzielę struga durnia, mamo jadłem u kumpla. Gdyby wiedziała o CB, to by nie skakała kuska. A jak skacze ciągle, to chujej do dupska. Na cztery wersy to mi wystarczy minutka. A wyżej z nią trzy, trzymaj się i buźka. Cały kraj jebie PiS, cały kraj jebie Tuska. Młody, zarabia siano, choćbyś miał je ukraść. Żebyś nie był broke ass, tak jak każdy mój hater. Powodzenia, bratku, uwierz, hajs daje szczęście. Yeah, no ale wracając, no bo pogubiłem
Akorder, nie panda, akorder, nie panda. Celnik, celnik, jeśli ty słuchasz, no to mamy beef. Zajebałeś moją pakę, a wysłałeś list. Mój ziomek numer 10 już do ciebie jedzie. Chcesz wiedzieć, czemu 10? Zawsze deklaruję to na 10.
Jedna piosenka chodzi ci non-stop po głowie? Pobieraj swoje ulubione kawałki i zapętlaj je w nieskończoność w Spotify Premium. Dołącz już teraz i odkryj, co znaczy muzyka bez reklam i odtwarzanie na żądanie. Dotknij baneru, aby dowiedzieć się więcej.
Ziomal najebany piłuje tę mordę jak Bruce Buffer. Siedzi we mnie małe miasto, jestem kurwa z walk upper. Pisze do mnie pojebana, co mi zrobisz, jak mnie złapiesz? Padła tutaj po temacie, jedna noc po temacie.
Ziomal najebany piłuje tę mordę jak Bruce Buffer. Siedzi we mnie małe miasto, jestem kurwa z walk upper. Pisze do mnie pojebana, co mi zrobisz, jak mnie złapiesz? Wpadła tutaj po temacie, jedna noc i po temacie. Siedzę ze szlaufem po winach i na kurwa speaker snacker. Ty chcesz zostać kurwa gwiazdą, rób aferki na glam rapie. Wczoraj byłem z małolatą, co zarabia na show up. Twój ziomal swagger to zwykły gównojad jak karaszy. Zarobiłem to na bębnie, no to chwalę się na bębnie. Ja na boju zawodnikiem biorę w hotel cheerleaderkę. Na backstage'u same szlaufy, co się lubią pogrzać perkę. Zioma serce 300 BPM-ów, wyzwaniaj po R. Znam psycholkę, co za wieczór na skandalu odda nerkę. Liczyła na to, że dostanie chociaż buzi. Jak nie dzwonisz do mnie z forsą, to nie wiem, po chuj mnie budzisz. Ja na bicie pojebane wizje mam jak ziom po tusi. Młodzi chcą numerów, każdy cieszy ich jak sama. Ty, same złe rzeczy, jak mowa o moich zwyczajach. Ty traczka, nawet jak jest większy. A jak chodzi o trendy, to na takiej perce byś se wyjebał zęby. Mogę pociąć wersy, lecieć off the top lub siedzieć przy tym, pisać to całą noc. Jeden chuj, jak to zrobię, zaraz zagram to live. Żaden kot mi nie straszny, zwinny jak Mickey Mouse. Myślała, że zostanie na pokoju, już ma to raus. Twój skład to węże jak były ziom, co robi bounce. Wszystko mam w chuju when I walk through the town. Każdy typ, co go znam, to jest prostak i ham. Dorosłe chłopy wstydzą się robić siano. Większy wstyd niż przy 40 mieszkać z mamą. Kurwa, chyba mnie już pojebało. Instant hit znaczy fałki Santiago. Mi casa es su casa, kiedy wbija ziomal, ale drzwi zamknięte dla szlory. Się skończy hajs z rapu, to znowu coś zarobię, choćby kurwa przez pomidory. Mam pomysł na korzyść, łeb mam zamknięty, nie próbuj go otworzyć.
Ty, pięć koła zysku, ty kurwa gwiazdorzysz. Daj spokój, młody, wdech, wydech, napij się wody. Ziom przesadzał, spaliło mu przewody. Finn i Jake też maty chcą przygody. Chcesz wiedzieć, jak żyję, to obejrzyj se vlogi. Ujebane buty, ty w życie mi wchodzisz. 3 godziny temu miałem wyjść ze sesji. Pierwsza 25, na samolotowy młoda pisze SMS-ki. Pisz, kurwa, ile chcesz. To jak teraz żyję, powiedz, jak mam nie być wdzięczny. Powiedz, jak mam nie wdzięczny kurwa sobie za to, że robiłem wtedy rzeczy bez jebanej przerwy. Flacha jest na stole, chemia jest na stole, wszystko jest na stole, czego chce ta młoda. Nawet moja babcia mówi: weź je olej, rób, co masz zrobić, bo szkoda na nie zdrowia. No i nie chce mi się tak wysłać Czechy, Pazitowicza, czekać na woksy. No a każdy stąd pojebane priorytety, psychiczne choroby zbierają jak poksy. Jak Santiago jebnie basem, to wyjebie ci AirPods. Nigdy nie robiłem z siebie gangusa, bo nie mam podstaw. Na TikToku coś tam pierdolą o mnie jebane czopki. Tech fleece po koledze w podjebanych Jordach. Nowe siano, nowy kontakt. La vida loca, suko, tak to wygląda.
WTMO, masz w jedną stronę bilet.
Jeśli trzeba coś załatwić, wiem, że mogę jechać bratem. Powiedz tylko coś nie tak, to zjedziemy cię jak szmatę. Skład nie zmienia się od lat, znamy każdą swoją wadę. Bo lojalność każdy z nas stawia wyżej niż wypłatę. Ej, ej, oni, nie mówię tu o waszych teraz. Jak boli robię deszcz i pierdolą mnie zera. Jak Sonic Bunny spin, nie obchodzi mnie ściera. Mówię od serducha, uczucia to wena. Ride with my boys i doceniam każdą chwilę.
Ride with my boys, nie zahamuję na chwilę, suko. I ain't got no choice, moja grupa rośnie w siłę. Jeden pies, drugi wąż, twoi ludzie to debile. Suko, chcesz WTMO, masz w jedną stronę bilet. Ride with my boys.
Original Joke Club.
Celnik, celnik, jeśli ty słuchasz, no to mamy beef. Zajebałeś moją pakę, a wysłałeś list. Mój ziomek numer 10 już do ciebie jedzie. Chcesz wiedzieć, czemu 10 zawsze deklaruję to na 10? Pewnie myślał, że wysyłamy SOS w parce Gany. Albo że słuchamy Gana i z ziomami to latamy. Zbieramy bliki, a jego córce śpiewamy. Mata, jestem pojebany. Z paką daję czas do piątku. Albo się przekonasz, co to znaczy wjazd od dychy. Detonuję aktualnie twoich ziomków. Deklasuję konkurencję aktualnie, kurwo, dripem. Nakurwiamy money dance pod urzędem. Miałem przypierdolić na drip.